No cześć. Eee, przede wszystkim bardzo dziękuję Gosi za to, że wspomniała o jednorożcach i o tęczy, bo moja córka prawdopodobnie ogląda to online i ona uwielbia jednorożce i tęczę, więc przynajmniej będzie miała jakiś element, który może ją zainteresuje. Dobra. Okej, to skoro zaczynamy, jest, mam nadzieję, że jesteśmy gotowi, to chciałbym, żebyśmy sobie zaczęli tak. To jest ut- fragment utworu grupy King Crimson, twenty-first Century Schizoid Man i mam wrażenie, że to jest jedna z rzeczy, która w najlepszy sposób oddaje plątaninę myśli, która bardzo często kiełkuje w głowie osoby z A D H D. Bardzo dużo osób, które myśli typowo, myśli linearnie. My myślimy trochę inaczej, bo ja też mam A D H D i spotykałem się na różnych etapach edukacji z różnymi problemami. I kiedy zastanawiałem się, jak zwizualizować to, jak my możemy myśleć, poza suchą definicją, to wydawało mi się, żeby tego rodzaju wprowadzenie było, mam wrażenie, no, najbardziej takie oczywiste. W ogóle czemu się zastanawiać nad A D H D? Bardzo często, odkąd skończyłem studia doktorskie, prowadziłem zajęcia ze studentami, sam miałem spostrzeżenie i moi koledzy mają, mieli spostrzeżenie już przez kolejnych kilka lat, że studenci są jacyś rozkojarzeni, oni to dzisiaj są trochę inni, nieuważni i tak dalej. No i kiedy zacząłem w pewnym momencie zgłębiać temat, zacząłem się zastanawiać, czy to rzeczywiście jest przypadłość tego schizofrenika dwudziestego pierwszego wieku, o którym mowa w utworze King Crimson, czy ten problem nie leży jednak nieco głębiej, o czym dzisiaj się często mówi, ale mówi się albo w przypadku dzieci, albo ostatnio w przypadku dorosłych, a niekoniecznie mówi się w przypadku studentów. Więc dlaczego w ogóle o tym problemie warto mówić? A D H D występuje wśród dwóch do pięciu procent osób dorosłych w społeczeństwie, co jest relatywnie dużo, ale prawdopodobnie ta liczba jest większa. To są wstępne szacunki w ciągu ostatnich lat. Co warte podkreślenia, wśród osób studiujących to jest do ponad szesnastu procent. Co oznacza, że jeżeli mamy grupę około dwudziestu czterech osób na ćwiczeniach, to szacunkowo cztery te osoby to będą osoby z A D H D statystycznie, tak? Natomiast w momencie, jak wczoraj żeśmy słyszeli, że grupy mogą mieć wykładowe trzysta osób, tak? No to tych osób będzie jeszcze więcej w takich, na, na takich grupach zajęciowych wykładowych. Ale to nie jest koniec problemu.
A mianowicie, jeżeli chodzi o występowanie, to wśród osób z A D H D pięćdziesiąt osiem procent cierpi na dodatkowe zaburzenia, jakieś współistniejące, lęki i depresje. A jeszcze więcej, a trzydzieści procent ma dwa lub więcej zaburzeń, czyli ze względu na to, że oni albo nie są zdiagnozowani, albo są późno zdiagnozowani i musieli tłumić, maskować różnego rodzaju swoje odruchy, które w pewnym momencie się ujawniają w postaci innych problemów. Przeskoczy? Przeskoczy. No więc o czym dzisiaj nie będę mówił, a mianowicie nie powiem wam o tym, jak sobie radzić z osobami z A D H D. Raczej chciałbym, żebyście na podstawie tego, co powiem, postarali sobie wypracować własne metody i scenariusze dostosowane do waszych metod i osobowości, które mogą się jakoś w to wpisać, tak? Bo to nie o to też chodzi, żeby te osoby traktować yy, szczególnie, tak? Ale żeby tak komponować zajęcia, żebyśmy w miarę wszyscy się mogli na nich odnaleźć. Czym jest A D H D? Według Russella Barkleya to jest obecny termin określający specyficzne zaburzenie rozwojowe obserwowane zarówno u dzieci, jak i u dorosłych, na które składają deficyty w zakresie hamowania zachowań, trwałej uwagi i odporności na rozproszenie oraz regulacji poziomu aktywności do wymagań sytuacji, nadpobudliwość lub niepokój. Tak? Czyli dosyć skomplikowane, mam wrażenie, że piosenka trochę bardziej to oddawała. Jakie mamy typy A D H D? To, co jest najbardziej yy, kojarzone i co ja już mam trochę powyżej uszu, jak czasem to słyszę, to jest ten biegający chłopiec wpisujący się w archetyp Tomka Sawyera, który nie może usiedzieć na miejscu. To mnie tym bardziej denerwuje, że ja nigdy nie byłem takim dzieckiem. Więc jak ja byłem zdiagnozowany, to ja miałem trzydzieści dziewięć lat yy, i no, nie mogłem być w tym yy, zauważony. Druga, drugi typ to jest przewaga deficytu uwagi, dawniej określana jako A D D, często jest niezauważony, zwłaszcza u dziewczynek. I to jest archetyp Anne Shirley, rozmarzona, patrzy, patrzy się w okno, ale niekoniecznie ruchliwa, tak? To często się dzieje gdzieś tam wewnątrz. No i najczęstszy typ, czyli typ mieszany. To, z czego musimy sobie zdawać sprawę, to to, że A D H D to jest spektrum, to znaczy, że jedne osoby będą bardzo pobudliwe, jedne będą mniej pobudliwe, jedne będą miały jedne objawy bardziej widoczne, inne będą miały mniej widoczne te objawy, będą sobie z tym lepiej radziły bądź mniej radziły. I właściwie rzecz biorąc trudno jest powiedzieć, że mamy dwie osoby takie same z A D H D, tak samo jak nie możemy powiedzieć, że mamy dwie takie same osoby w spektrum autyzmu. Co musimy wiedzieć na temat na starcie? Po pierwsze to, że osoby z A D H D mają problem z koncentracją. Kiedy mówię, że mają problem z koncentracją, to nie oznacza, że one po prostu nie mogą się skupić. W jednych przypadkach się nie mogą skupić, a w innych przypadkach się mogą skupić aż za bardzo, a właściwie nie zauważają, że się skupiają i mogą dziewięć godzin siedzieć nad jakąś aktywnością, nie pijąc, nie jedząc, nie wychodząc do toalety, bo tak są skupione i nie wiedzą, że czas upłynął.
Do tego dochodzą nam regulac- problemy z regulacją emocji, taka binarność. W związku z tym to jest często problem jest z odróżnieniem tego od borderline'u. Niektórzy tego nawet nie różnicują. Emocje są dobre bądź złe, nie ma emocji pośrednich. Nagłość emocji. Robię coś, ktoś mi przerwie i momentalnie się wściekam. Tak? To jest tego rodzaju reakcja. Tak zwany rejection sensitivity dysphoria, czyli duża wrażliwość, znaczy ona nie jest zawsze utożsamiana z samym A D H D, ale z tymi różnymi dodatkowymi rzeczami, czyli duża wrażliwość na odrzucenie, na krytykę, jeżeli to nie jest podane w, w, w odpowiedni sposób. No i syndrom oszusta, to znaczy, że ja osiągam dużo, ale w siebie nie wierzę i tak dalej, i tak dalej. To może być też powiązane z innymi rzeczami, ale jest bardzo typowe dla A D H D. I to, co jest też ważne, to to, że mnóstwo osób, które ma A D H D, nie wie, że ma A D H D. Yy, zwłaszcza kobiet. Kobiety są bardzo poważnie niedodiagnozowane, to się dopiero diagnozuje obecnie i przejawia się w tym, że większość na przykład podcastów i poradników, które obecnie się ukazuje, dotyczące A D H D, to są poradniki i podcasty autorstwa kobiet. Co może przeszkadzać w związku z tym w studiowaniu? Przede wszystkim problemy z organizacją, które objawiają się problemami z priorytetyzacją zadań. Wszystko jest ważne. Wszystkie elementy w podręczniku są ważne. Co wybrać do zrobienia notatki? No nie wiem, jak to zrobić, bo nikt mnie tego nie nauczył. Dlaczego nikt mnie nie nauczył? Dlatego, że albo sobie nie radziłem w szkole podstawowej, albo radziłem sobie bez robienia notatek, bo wszystko zapamiętywałem i dopiero w liceum mi się wszystko posypało, a wtedy już było za późno na nauczenie się czegokolwiek, bo trzeba było gonić materiał. Branie na siebie za dużo. Nie wiem, ile wziąłem na siebie, ile wzięłam, biorę kolejną rzecz, trudno odmówić i kolejną, i kolejną, i kolejną, aż potem się tego nawarstwa za dużo. Ślepota czasowa. Nie wiem, jak czas upływa. Nie mam zielonego pojęcia. Ja nie wiem, co to jest pięć minut. Nie wiem, co to jest dziesięć minut czy pół godziny. W związku z tym mogę się spóźnić, ale ja się nienawidzę spóźniać, więc jestem pół godziny za wcześnie. Tutaj byłem piętnaście minut za wcześnie, więc według moich kryteriów byłem już za, za późno. Prawda? Bo ja muszę być po prostu wcześniej. Eee, celu długofalowego, czyli jeżeli nagroda jest na końcu semestru i nie ma, cele, nie ma celów po, po, pomiędzy, odwlekam, zrobię to później, bo ja nie widzę, że teraz jest nagroda, nie mam powodu, żeby to zrobić. Tak? I to nie jest tak, że ja po prostu nie chcę, ja nie mogę się za to zabrać. To jest dla mnie wręcz fizycznie czasem niemożliwe. Nuda. Jak coś jest coś nudne, nie robię, odkładam. Ciekawe? Nawet nie wiem, kiedy się za to zabrałem i siedzę już nad tym trzeci dzień i zaraz jestem specjalistą w tej sytuacji. Rozpraszanie się, prokrastynacja, tak? To kolejne elementy z organizacją. Emocjonalność, czyli mamy pochopność podejmowania decyzji związane z problemami z organizacją, czyli biorę na siebie za dużo, ale też paraliż decyzyjny, kiedy widzę, że tego jest za dużo i dalej już nie jestem w stanie tego zrobić i porzucam zadanie. Podatność na stres albo przez cały czas, albo przy finiszu w momencie, kiedy się pojawia deadline, no i potem wyczerpanie. No i bardzo często perfekcjonizm. Coś jest albo zrobione dobrze, albo źle. Nie ma połowiczności. Nie ma czegoś takiego, tak? I w związku z tym jest bardzo trudno sobie wybaczyć to, co się dzieje.
To jest standardowy etap pracy osoby z A D H D i nie tylko. I teraz mamy zadanie, czytanie, notowanie, prokrastynacja, ewentualnie szał pracy, możliwy paraliż i porzucenie za-, pracy, zawalenie terminu. Nagle się orientujemy, że jest deadline i dowo-, ewentualnie dowozimy projekt. Przy okazji mamy tu opisy, tak? Czyli mamy nudę, ekscytację to i tak dalej. Ale to jest zbyt proste, tak? Bo to może nam się wydawać, że tak każdy tak ma, nie? Osoba z A D H D ma mniej więcej tak. A mówicie, że wokół są jeszcze dystraktory. Wejdę na kolejną stronę, sprawdzę kolejną rzecz. Tu mam ba-, zajmuję się badaniem Arktyki, to jest klimat, a tam biologia. O, to jest pantofelek. Jak się pantofelek zachowuje, e, w Arktyce? Tak? I mam sto otworzonych w tym momencie zakładek i, już, i nawet się nie orientuję, że dwie godziny upłynęły, a ja napisałem jedno zdanie i, i tylko dwa źródła są mi z tego potrzebne do pracy. Ale te dystraktory tak funkcjonują i nam się mówi, no to pomijaj dystraktory, nie? Super sprawa, super rada. Tylko że one dla mnie wyglądają tak. Ja ich nie odróżniam na, na tym etapie od tego, co jest naprawdę istotne. Dopiero w momencie, kiedy patrzę, jak minął czas, to mówię, aha, to, to trochę jednak nie jest tak i muszę to gdzieś odsiać. I to zajmuje mi bardzo dużo czasu i osobom, które studiują, też to zajmuje bardzo dużo czasu. Co może ułatwiać studiowanie? Podkreślam słowo może, dlatego że bardzo często ostatnio pojawiają się takie książki. Supermoc A D H D. Świetnie jest mieć A D H D. To ja mam wrażenie, że ktoś, kto to pisał, nie ma A D H D. Tak? Bo jednym z podstawowych kryteriów yy, yy, diagnozy A D H D jest cierpienie. Czyli że masz z czymś problem. Tak? Masz pewne rzeczy, które ci mogą coś ułatwiać, ale to nie oznacza, że w tym momencie nagle ci będzie super i ty będziesz we wszystkim świetny, bo nie będziesz. Pewne rzeczy będą w twoich ograniczeniach. Możesz gubić dalej rzeczy, możesz zapominać o pięciu tysięcy różnych sprawach i tak dalej, i tak dalej, bo tak ma twój mózg. Możesz się trochę inaczej organizować, ale pewne rzeczy zostaną. Więc może, bardzo osoby z A D H D są często bardzo kreatywne, zwłaszcza w momencie, kiedy deadline przychodzi i nagle trzeba coś zrobić i się okazuje, że mamy mnóstwo pomysłów, na które byśmy nie wpadli w normalnej sytuacji. W związku z tym, ponieważ są kreatywne i ponieważ potrafią utonąć w temacie, który je nagle zainteresuje z nie wiadomo jakiego powodu, bo tego się nie da przewidzieć, potrafią w bardzo krótkim czasie stać się specjalistami w jakimś zakresie. Chodzą od jednego źródła do drugiego, sprawdzają materiały w internecie i tak dalej i potrafią w bardzo krótkim czasie przystosować się do dyskusji z niektórymi osobami, które na przykład szerzą teorie spiskowe czy coś takiego. No? W innych aspektach będą ignorantami, ale w tej konkretnej, w której ja ich zainteresowała, one nagle potrafią w tym się stać specjalistą, a po dwóch miesiącach całkowicie zapomnieć, że te, kiedyś się tym zajmowali, bo to już jest nie jest dla nich interesujące. Ja tak miałem na przykład z rysowaniem. No nie, rysowałem, po czym po, na dwadzieścia lat przestałem. Całkowicie. I potem znowu zacząłem. Nie? Dwa lata i znowu przestałem. Nie? Bo jak coś przeszkadza w tym momencie. To są często osoby bardzo aktywne, to znaczy one się będą pierwsze wyrywały na zajęciach do odpowiedzi. Ja chcę powiedzieć, tak? Nie mogę usiedzieć. Przerywają innym bardzo często.
Ale mogą się zdarzać też osoby, które będą w tym wycofane i to są zwłaszcza dziewczynki ze względu na warunkowanie kulturowe. Tak, to najczęściej to podkreśla. To są też często osoby bardzo empatyczne ze względu na doświadczenia, które mają, bo to są osoby z A D H D często czują się trochę niedostosowane, trochę wycofane, że one nie pasują gdzieś. I jeżeli mamy takich studentów, no to oni będą wychodzić do innych studentów bardzo często, tak, ale nie do końca mogą się czuć dobrze w grupie, pomimo że wydaje się, się, że są w tym świetne. I na koniec chciałbym zostawić was takimi dwoma pytaniami. Po pierwsze, czy znacie jakieś takie osoby na podstawie tego, co powiedziałem? Co wam się wydaje? Może sami gdzieś tam u siebie coś znajdujecie? Bo tak często jest, że osoby A D H D podświadomie szukają innych i bardzo dużo osób w ich otoczeniu to są osoby z A D H D. Bardzo często. No i na drugie pytanie, czy macie już jakieś pomysły na podstawie tego, co powiedziałem? Jak wyjść naprzeciw tym osobom, jednocześnie nie czyniąc z nich takich specjalnych osób w grupie, tylko żeby to wszystko jednak było w miarę e, równo rozdysponowane. Po prostu, żeby te zajęcia były dla nich przyjaźniejsze. Dziękuję bardzo.